Przedstawiamy ekologiczny i energooszczędny dom wyposażony w system wentylacji max-vent drugiej generacji, współpracujący z pompą ciepła, gruntowym wymiennikiem ciepła, glikolowym wymiennikiem ciepła, kolektorami słonecznymi, panelami fotowoltaicznymi, klimatyzatorem, zjonizatorem powietrza zapewniającym niespotykany komfort życia. Głównym elementem systemu max-vent jest centrala wentylacyjna, która gwarantuje prawidłową wymianę powietrza oraz oczyszczenie i jonizowanie powietrza dostarczanego do domu. Czujniki wilgotności i dwutlenku węgla znajdujące się w centrali regulują działaniem całego systemu. Każda z central jest wyposażona w wymiennik przeciwprądowy odzyskujący energię cieplną do dziewięćdziesięciu sześciu procent z usuwanego zużytego powietrza z domu. Nasze długoletnie doświadczenie pozwoliło nam stworzyć perfekcyjny system wentylacji dla Twojego domu. Powietrze z central przesyłane jest do skrzynek rozdzielczych, które wykonane są z antystatycznego, antygrzybicznego i antybakteryjnego tworzywa wygłuszającego dźwięk oraz zapewniającą izolację cieplną i najwyższą jakość produktu. Skrzynki rozdzielaczowe buduje się składając je z zaledwie siedmiu modułów. Możemy je dowolnie projektować, rozdzielać na ilość kanałów i średnicę kanałów, dając pełną swobodę przy budowaniu skrzynek rozdzielczych. Wykorzystanie specjalnych złączek pozwala na montaż przelotowy w skrzynkach w układzie H, który pozwala efektywnie wykorzystać dostępne miejsce. Montując skrzynki przelotowo w niewielkiej odległości od siebie budujemy efektywną i tanią instalację pasującą do każdego budynku. Oczyszczone i zjonizowane powietrze jest rozprowadzane kanałami wentylacyjnymi max-vent, które zawierają warstwę antybakteryjną i antygrzybiczną z cząstkami srebra, zapewniając higieniczne i czyste powietrze. Budowa modułowa skrzynek zapewnia szczelność, a konstrukcja modułów cichą pracę systemu max-vent. Każdą skrzynkę tworzy się indywidualnie pod projekt obiektu. Robi się to bardzo prosto i intuicyjnie. Budowa modułowa unikalnych kształtek max-vent gwarantuje łatwość i prostotę montażu oraz wyjątkową cichą pracę systemu. Powietrze jonizowane w centrali rozprowadzane jest po całym domu. Jony ujemne pomagają zabijać bakterie i wirusy, oczyszczać powietrze, neutralizować nieprzyjemne zapachy. Układem max-vent drugiej generacji możemy regulować stężenie C O dwa oraz wilgotnością powietrza. Prostota systemu max-vent gwarantuje szybkość i łatwość wykonania, niskie koszty inwestycyjne, przejrzystość instalacji, wyjątkową jakość instalacji, szczelność instalacji. Nowatorski sterownik centrali wentylacyjnej systemu max-vent umożliwia sterowanie centralą, gruntowym wymiennikiem ciepła, pompą ciepła, klimatyzacją. Wszystkie te systemy możemy obsługiwać przez internet, a sterownik można zintegrować z systemem inteligentnego domu. Skrzynki rozdzielcze i rozprężne umieszczamy w sufitach podwieszanych lub bezpośrednio na stropie w warstwie ocieplenia, pod ogrzewaniem podłogowym, które przykrywamy warstwą betonu. Wymiary kanałów max-vent oraz specjalna budowa skrzynek rozdzielczych i rozprężnych umożliwiają umieszczenie ich prawie w każdym domu. System max-vent także umożliwia w łatwy sposób rewitalizację wszystkich starszych obiektów.
Kanały o średnicy dziewięćdziesiąt milimetrów pozwalają wykonać instalację dużo tańszą od standardowej, tworząc ją bardziej przejrzystą, łatwiejszą i intuicyjną w montażu, łatwiejszą w czyszczeniu, przyjemniejszą w użytkowaniu. Klimatyzacją kanałową zastosowaną w systemie max-vent możemy obiekt schłodzić jak i dogrzać, za darmo korzystając z energii słonecznej. Centrala wentylacyjna może sterować także gruntowym wymiennikiem ciepła, który prawidłowo wykonany i zamontowany na odpowiedniej głębokości. Latem schładza powietrze dostarczane do domu, a zimą ogrzewa. W ten sposób oszczędzamy na ogrzewaniu zimą, a latem cieszymy się przyjemnym chłodem. Zapraszamy na stronę internetową o trzy ozon kropka p l oraz na kanał na YouTube. Na stronie kupisz wszystko, co potrzebne do montażu systemu max-vent drugiej generacji oraz znajdziesz liczne i szczegółowe instrukcje, porady i wskazówki, przykłady zastosowań i poprawnych rozwiązań. Tworząc dom w drugiej generacji systemu max-vent dbasz o środowisko naturalne, a koszty utrzymania domu są znikome. Instalację opartą na systemie max-vent drugiej generacji zrobisz sam.